Jak co roku Twierdza wspiera Kilometry Dobra.
Kolejny raz wspieramy akcję Kilometrów Dobra, tym razem oficjalne rozpoczęcie w galerii. Przygotowaliśmy na tę okazję wiele atrakcji, jest mnóstwo warsztatów kreatywnych dla dzieci, oczywiście licytacje, kiermasz, loteria fantowa i wiele, wiele innych.
Ilu podopiecznych Państwo mają i jakie są najpilniejsze potrzeby?
Mamy podopiecznych w placówkach naszych, bo prowadzimy cztery placówki, to mamy ponad 200 osób. Najpilniejsze potrzeby to jest, tak jak na dzisiejsza akcja, remont budynku dziesiątki, remont wewnętrzny, bo już tam trzy etapy mamy zrobione, remont wewnętrzny, czyli ustawienie sal, zrobienie z większych na mniejsze i podobnie, po toż, aby młodzież już planujemy we wrześniu pierwsze grupy mogły już zajmować salę i uczestniczyć w tym budynku.
Żyć, przecież to nie żaden wstyd. Tak powie ten, kto ciebie zna.
Tutaj wraz z koleżankami prowadzimy taką licytację, na której każdy jest wygrany, wszystkie losy są wygrane. Oczywiście pieniążki z tej licytacji będą przeznaczone na remont naszego budynku na Orlicz Dreszera 10. No, zainteresowanie jest duże, co nas bardzo, bardzo cieszy.
Ale razem z panią można zrobić piękne wianki wielkanocne.
Różne strojki wielkanocne, można sobie zrobić fajne pisanki i strojki świąteczne.
To twój pierwszy wianuszek w życiu?
Tak.
A podoba ci się robienie wianków?
Tak.
A ile kilometrów jeszcze trzeba zrobić?
Każda złotówka, wszystkie pieniądze, które udaje nam się pozyskać, są dla nas bardzo ważne i naprawdę są tym krokiem do tego, żeby nasi podopieczni mogli przejść do nowego budynku, żebyśmy zyskali nowe sale, bo dzieci nam przybywa. Naprawdę bardzo dobrą opinią się cieszymy i tych dzieciaczków takich małych nam przybywa. Tak samo na warsztatach terapii zajęciowej podopiecznych też bardzo dużo mamy i te pomieszczenia są bardzo dla nas ważne.
Za rok również powtórka.
Za rok powtórka, miejmy nadzieję, że jeszcze huczniej niż w tym roku.
Ile kilometrów chcecie zrobić?
Tyle, ile będzie potrzeba, aby cel został osiągnięty.
Bardzo dziękujemy. Wielkie brawa dla kolejnego darczyńcy, który dorzucił się do akcji Kilometry Dobra.